Naszych partnerów zaprosiliśmy do Krynicy Zdrój, bo gdzie lepiej mówić o szczycie cyberbezpieczeństwa, jeśli nie tutaj w górach. Nasi partnerzy w swoich driver teamach właśnie rozpoczynają wyścig o mistrzostwo i będą rozwijać swoje kompetencje w zakresie wdrażania zaawansowanych systemów cyberbezpieczeństwa od CrowdStrike.
Spotykamy się tutaj przez kolejne trzy dni, aby szkolić się i rozwijać nasze kompetencje w ramach rozwiązań CrowdStrike. Serdecznie podziękowania dla naszych partnerów, dla zespołu I I T D, dla zespołów CrowdStrike oraz naszych gości specjalnych ExtraHop oraz Cribl. Zapraszam.
CrowdStrike jest platformą X D R zbudowaną w oparciu o sztuczną inteligencję, który jest absolutnym liderem rynku, jeśli chodzi o całkowicie nowatorskie podejście, jeśli chodzi o ochronę punktów końcowych, ochronę naszej infrastruktury. CrowdStrike staje się sercem cyberbezpieczeństwa wszystkich klientów o bardzo dużej, wysokiej świadomości, e, potrzeby ochrony przed, e, obecnymi ciągle rosnącymi cyberzagrożeniami. Cieszę się, że mogę opowiedzieć, e, w trakcie tego wydarzenia więcej o tej technologii partnerom oraz mam też niekłamaną przyjemność przedstawić, e, tutaj na polskim rynku technologię Cribl, którą, która jest technologią z rodziny CrowdStrike, która służy do odchudzania, optymalizacji logów, do kategoryzowania logów. Jest to całkowity game changer, jeśli chodzi o globalny rynek wsparcia technologii siemowych i cieszę się, że, mm, Cribl dołącza do oferty I I T D dla naszych klientów. W związku z tym, e, jako product manager zajmuję się tak zwaną rodziną CrowdStrike'ową.
Yeah, so we, we started um, partnering with I I T D here in Poland um, as, as our distributor um, because of the CrowdStrike relationship. Um, ExtraHop has a great relationship with CrowdStrike, both on the technology side as well as working together. And um, we really love the interaction with I I T D, um, supporting us um, on the partners and developing partners here in the Polish market um, based on uh, the existing CrowdStrike um, business.
Hi, I'm Brian Blaney here at the APEX twenty-five event uh, hosted by I I T D. What a fantastic event so far. It's been great uh, meeting so many partners who are committed to helping our customers with us. Uh, we couldn't have achieved as much as we have in this region without all of our dedicated partners working along with us to help CrowdStrike on our mission to stop breaches. So thank you very much. It's great to be here, and I'm looking forward to do more with all of you in the future.